Witajcie foldermaniacy w kolejnym odcinku Krótkich Recek. Na początku mały apel, jeżeli podoba Wam się zawartość kanału, oglądacie moje filmy, dajcie proszę suba, żebym mógł kanał rozwijać, a Wam będą przychodzić powiadomienia o kolejnym filmie, który pojawił się na kanale. Zaczynamy dzisiaj, zaczynamy, <laughs> kontynuujemy cykl recek, a dzisiaj mamy mm, takie multikulti trochę nożowe, bo trochę Ameryki, trochę Azji, trochę Europy. Startujemy. Dzisiejszy pacjent to Cold Steel Finn Wolf. E, Multikulti. Cold Steel jest marką amerykańską, co prawda już wykupioną chyba przez Chińczyków, ale marką amerykańską. Wykonywany jest na Tajwanie ze stali japońskiej, a szlif ma skandynawski. Standardowo już zaczniemy sobie od wymiarów i numerków, ogólnie rzecz ujmując. Długość całkowita tego noża to dwieście dwa milimetry, głownia ma osiemdziesiąt dziewięć milimetrów długości, grubość trzy milimetry, a całość waży dziewięćdziesiąt sześć gramów. Finn Wolf bardzo często określany jest mianem składanej mory, w związku z czym pomyślałem, że właśnie do niej porównam Wam ten nożyk. Co prawda tu bardziej pasowałby model Mora Basic, który jest troszeczkę krótszy. W moim przypadku jest to Mora Companion. Wybaczcie jej stan, ale jest to nóż, który towarzyszy mi od ponad piętnastu lat i dzielnie znosił nadużycia wszelkiego rodzaju. Tak to wygląda, troszeczkę krótszy od Mory Companion. W przypadku Victorinoxa Pioneer Alox wygląda to następująco. Głownia tego outdoorowo-myśliwskiego noża wykonana została z japońskiej stali A U S osiem A, czyli raczej stali budżetowej, a rękojeść z tak zwanego Grivexu czy Grivexu, tworzywa sztucznego, ogólnie rzecz ujmując. Nie mamy tutaj żadnych linersów, w związku z czym tylko tworzywo sztuczne e, daje nam tu podstawę uchwytu, ale jest naprawdę bardzo solidnie, nic nam się tu nie ugina, nie pracuje, e, jest porządnie. E, głownia pracuje na podkładkach z fosforobrązu i podkładkach teflonowych. Natomiast e, powiem Wam szczerze, jak na tą formę e, łożyskowania i tą formę blokowania głowni, bo mamy tutaj tak zwany triad lock czy triad lock, taki bardziej rozbudowany backlock po prostu od Cold Steela, no to naprawdę jest ta mechanika dość przyjemna. Bez problemu otwieramy nóż kołkiem. Bez problemu też możemy go złożyć jedną ręką, a w przypadku noża, który już troszeczkę popracuje, ta głownia potrafi nawet sama opadać po zwolnieniu blokady. Da się go otworzyć także też tak zwanym spider flick, chociaż nie wiem, czy przed kamerą, no, nie udało się, ale da się, jak robicie to w sposób naturalny. Szlif skandynawski, tak jak wspomniałem, czyli nie mamy tu jako takiej krawędzi tnącej. Właściwie cały szlif jest krawędzią tnącą, co może troszeczkę utrudnić, znaczy utrudnić, jak to określić? Podczas ostrzenia tego noża, żeby to zrobić właściwie, będziecie musieli go ostrzyć przez całą wysokość szlifu, co w przypadku akurat te, takiego nożyka, w którym mamy takie ładne satynowanie na szlifie, no spowoduje, że on już nie będzie taki ładny. Oczywiście można stosować półśrodki i na przykład podostrzać na skórze ten nóż, na strapie, żeby poprawić jego ostrość, nie korzystając z żadnych systemów, no ale prędzej czy później dojdzie do sytuacji, w której będziecie musieli ten nóż naostrzyć. No i wtedy, jeżeli ktoś ma problem z tym, że nóż nie wygląda już tak ładnie jak z pudełka, no to może być problem i wtedy nie polecam. Natomiast jest to narzędzie, tak? Jest to narzędzie do wykonywania określonych prac, w związku z czym myślę, że nie powinniśmy się za bardzo przejmować tym, że pojawiają nam się jakieś rysy na głowni. Niemniej jednak w przypadku e, Mory, jak widać albo nie widać, no ja w warunkach polowych ją ostrzyłem e, i pojawiła mi się tutaj już dodatkowa minimalna krawędź tnąca na szlifie, w związku z czym no, do takiej sytuacji też może dojść, e, co nie zmienia faktu, że nóż dalej świetnie pracuje i świetnie sobie radzi z cięciem. A propos cięcia. Ten nóż świetnie właśnie nadaje się do prac takich terenowych, do pracy w drewnie, ostrzenia patyków, robienia ognisk i tak dalej. Gorzej radzi sobie z żywnością. Przez właśnie swoją konstrukcję, jeżeli będziecie chcieli na przykład przekroić jabłko, to łatwiej go rozłupiecie niż przetniecie. Mimo że sam nóż jest bardzo, bardzo ostry w momencie, w którym przyjdzie do Was z, ze sklepu. Nie zmienia to faktu, że ponieważ szlif rozchodzi się dość mocno, bardzo szybko, no działa bardziej jak siekierka niż jak nożyk jakiś do, typowy nożyk do cięcia. W związku z czym trzeba brać to pod uwagę. Oczywiście przygotujecie większość rzeczy i takim szlifem, natomiast nie do końca chyba został przewidziany do jakichś delikatnych prac z żywnością. Cóż, taka charakterystyka tego szlifu. Tak jak już wspominałem, czysty Grivex czy Grivex. Mamy tutaj pokaźnych rozmiarów klips. Klips, który możemy przełożyć na drugą stronę dla osób leworęcznych, a ponieważ blokada nie faworyzuje żadnej ze stron, więc zarówno osoby prawo, jak i leworęczne mogą z tego korzystać, z tego noża korzystać w taki sam sposób. E, oczywiście tylko w pozycji tip up, nie da się nóż, noża nosić w pozycji tip down. No i klips umieszczony jest do nis-, dość nisko, w dodatku nie jest em, klipsem typu deep carry, w związku z czym tego noża wystaje Wam mniej więcej tyle z kieszeni. Zresztą pokażę Wam, jak to wygląda na zdjęciu. Właśnie tak. Natomiast no, powiem szczerze, że to troszeczkę ułatwia wyjmowanie samego noża z kieszeni, więc nie mam akurat ja problemu z tym, że tego noża tyle wystaje. Wybrałem akurat wersję pomarańczową, żeby jeszcze łatwiej go było zauważyć w kieszeni. Są różne wersje kolorystyczne tego noża, jakieś tam moro czy zielony, niebieski. No, przeglądnijcie internet, na pewno coś dla siebie znajdziecie. Jeżeli chodzi o cenę, dwieście trzydzieści złotych mniej więcej w tej chwili, czyli w czasie, w którym nagrywam ten film, ten nóż kosztuje w polskiej dystrybucji i no nie jest to jakaś bardzo wygórowana kwota, zwłaszcza że nóż no, ma swój charakter i może się podobać. W związku z czym myślę, że wart jest zainteresowania, oczywiście biorąc pod uwagę wszystkie kwestie, o których Wam wspomniałem. Tyle na temat noża Cold Steel Finn Wolf i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się.